Szary jest nubem śmieciu.
Szary kieruje gierkę.
Dobra.
Szary kieruje gierkę.
Ja kieruję gierkę, bo jestem największym spamerem i utkaj mordę.
<laughs> No tak, no tak.
<laughs> Chłop się przyznał, chłop się przyznał.
No król spamienia.
Pa.
Król spamienia.
Uuu, matce mi zabrakło, a 90 by weszła taka jak dupa.
W ogóle dzisiaj jest z nami Onedart pierwszy raz, Onedart.
O.
Wiesz, tylko ludzie, którzy byli jeszcze za czasów Mr.
Czeka.
Gorda, pamiętają Rudego XD. Teraz Onedarta.
Tego. Go.
Rudy XD.
Ale no przy...
No kto pamięta, kto?
Ta, o, pamiętam to moje stare konto.
Boże, Hello SpongeBob!
Teraz w ogóle...
To jest...
Boże, Hello SpongeBob!
Oj to. A ty wiesz, że on już został usunięty?
Ja mam te filmy na prywatnym. No wiem.
Ty wiesz, że został usunięty i tylko u ciebie jest?
Chciałem nagrać właśnie Hello SpongeBob, ale usunęli z Google Play. I tylko mam te stare filmy na prywatnym.
No ta.
Co jest grane?
Dawaj. Dawaj, no. Dawaj, zedytuj, zedytuj, zedytuj.
Co?
Dobra, panowie, gdzie lecimy?
Dobra.
Wiadomo, że lecimy na paskudną, bo u grubego można kupić spamionko.
I można ulepszyć, można ulepszyć, można ulepszyć.
Dobra, to lecimy.
Tak.
Lecimy. O Boże, tu z szarym tu będzie montowania 3 lata, nie?
No tak.
Czemu?
Ale...
<laughs>
Czekaj, bo się uda się swoją...
Fałdą!
Pa.
<laughs> Tak było.
Chłop się tak krztusił pałdą.
Ale że ja spadłem.
Też nie.
Ej, spamionko jest do kupienia.
Szary O, ja też kupuję.
Kupiłem.
A, nie można. To musimy go zabić.
Ja nie mam. Ja nie mam broni.
Szary ma złoty spamionko już, nie?
No grubasie, chciałem uleczyć sobie na niebie.
No i patrz to. No i nigdy mi nie wypada.
Ała! Dostałem hita! Typa mam.
Ja!
<laughs> Ale że szary zginął.
Spadłem z tego.
I typa mam zładowaną.
Spadłem z tego gówna.
Ej! Ej, bo tu... A dobra, walić tą grę. Wyszłem. To był rage quit, to był rage quit. Tego...
Tak chłopiec wyrwał, pa. Tak ten wyrwał łokieć to.
Także S.
Tak wyrwał właśnie kontakt. Nara.
Ej, moim zdaniem myślałem, że gala Fame MMA jest bardzo słaba, ale po tym jak zacząłem kto z kim walczy, to mówię, że no jest git, jest git.
Kogo to ogląda?
Mortal.
Kogo to...
Jak zobaczyć TikToker versus hater, to jest takie no, że...
Tak, cringe versus debil.
Ta, no ta.
<laughs> Co jest grane? Co jest grane?
No TikToker cringe i ten, i hater debil.
No tak go.
Szary, <laughs> szary kontra hater. We love this, we need this.
Szary versus McDonald's.
By dostał właśnie to.
<laughs> Walka, której nie da się wygrać.
Zobacz, na mesie wysłałem.
Infinity War normalnie.
<laughs> No tao.
O, właśnie ten! Boxer i Don Casio. Czekaj.
Jaki kontakt.
Co? <laughs>
Jaki kontakt.
O, co zobacz, co ja by zrobiłem.
No patrz na chłopa, co... Chłop zaczął nagle o kontakcie gadać.
Chłopcu ma dwa głosy w ogóle.
Ej, chłop tak, o, takie o... Ej, no, oni się tam pokłócili, też szary po chwili, no kontakt.
Do twojego starego. Uuu, na paskudną przystań. <laughs>
Ja pierdolę.
Paskudna przystań challenge.
Nie.
Ja mam P90 już, pa, chłopie.
Ale że każdy poleciał na inną miejscówkę?
A jak?
Normalnie, chłopie. A że jestem...
Proszę bossa.
A że nie umieraj?
Mój internet, mój internet, ja pierdolę. Very good.
Choleta, choleta, mafeta.
Ale że ty giniesz. Że ty prawie zginąłeś, łap apteczkę.
Szafeta, matafaka!
Łap apteczkę.
Mam...
<laughs>
Jeszcze tego debila Onedarta oglądam, ja...
Czarnie.
Bo nie oglądam już tego słabiaka.
Chłopcu ma jako pierwsza mi mówi, że jestem słaby.
Ej, chodź tu, Igor. Bo mnie tu znajdują.
Ej.
Leży jeden, Essa. Ej, oglądaj. Że oni mają skary.
W dupie mam to oglądanie.
Już jadę.
Jest! Udało się, ale że oni mieli fioletowe.
O.
Spamianka.
No bo to było moje do cholery. Wzięli...
Ej, mogę też? Szary content, szary content, szary content.
Dzień dobry, witajcie w mojej kuchni do cholery.
Ej, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, chłopę.
Twój stary jest nachlany.
Co on tu jest? Ja mam 9-9 tego.
No, skąd wiedziałeś?
Ja mam max drewna i max kamienia.
On ma wszystko.
Ej, mam splash, ej, ale że skar.
O, dwa twój stary, idę zjeść coś.
Ej, mam splash.
Tak się ze mnie śmiał. Aż go na serio wywaliło.
Szary prowadzi odcinek. No, wywaliło go. Dobra, sam robię tę gierkę.
Dzień dobry.
Szary mnie ogląda i prowadzi odcinek.
Dobra, dzisiaj ugotujemy sobie na obiad twojego starego.
Co? Co?
Pierw mu dupsko trzeba podgrzać, później bebzon, taki ogromny, żeby mieć co wlać ten, zupę gdzie wlać.
O lok. Co?
No i wszystko, nie? No bo jak nie ma ktoś garka, to bierze starego, który ma duży bebzon. Wycina mu dziurę w bebzonie i ma garnek.
A że taki lag?
No, Dark też miał laga mózgu i neta. Niestety, ale odszedł z tej ziemi.
Że cię wywaliło one dart?
No ta.
Abyście już nagrali ten odcinek.
Ale ja to robię sam, ja to robię sam, ja robię sam tą gierkę. Ja robię sam ten challenge, byku. Oglądajcie mnie. Wygram to dla was.
Jezus, jak głośno masz samochód, chodzi do cholery. Co ty za wydech zrobiłeś, śmieciu? Sąsiad.
Ej, nie, no ja chcę.
Ja, ale brzmi!
Ej, dawaj boksy, boksy z szarym, boksy z szarym. To jest to, czego pragniemy.
Dajcie, będę robił na S, Bambiku.
Szary robi cię na z Bambiku.
Szary na S. Uj.
Numer.
Czemu powiedziałeś, że...
Jest spamionko! Spamionko! Ej, robię ten challenge, byku. Jest spamionko.
Dobra, dzwonię na serio, zaraz przyjdę.
Igor, rób odcinek, bo ja gram, a ty musisz robić odcinek, jak szarego nie ma.
A w sumie wyciszę się.
No to tutaj widzimy... Dobra, Makłowicza odpalić?
<laughs> No, dawaj.
Dobra, to czekaj, bo mnie wczytuje. Makłowicz jest odpalany.
Ała! Ej, lasera dostałem, ta gra to gówno. Ej, ta gra to gówno, ja dostaję z dupy. Z dupy.
No bo czarna dziura szarego wysadziła.
No jak ja dostaję całego teama z dupy.
Tutaj widzimy Kogamka, który...
Twój stary jest dobra,
<laughs> Abonent.
<laughs>
niedostępny, kurwa. Twój stary jest
Tutaj widzimy Kogamka, jak się dziko buduje.
Aaaa!
niedostępny.
Kogamek ma tu szansę z nimi wygrać, ale no tutaj problemy są.
Gówno w dupie.
Problemy
Problemy,
Weź
są, problemy są.
problemy Najmana.
Kogam od niego.
Problemy Najmana.
Problemy, tutaj widzimy problemy Najmana.
Problemy Najmana i wszystko, problemy Najmana. Ja zapomniałem, że ma...
Szary tutaj, dojście strefy.
Dobra, leczę się.
Szary jest trochę chory psychicznie, bardzo go za to przepraszamy. Ma fałdę, więc jak będziesz...
Ale byś miał chociaż byku. No! No odsuń się!
No chociaż...
Co za... Co jest grane? No co jest?
Tak, normalnie, łokietem, pa, tak.
Cezar na rage'u. Cezar, ej, Cezar nie dostał tego, że kontakt.
Poczekaj, patrz.
<laughs> O Boże.
Chciałbym to widzieć, jak tak Cezar na rage'u bierze i ten kontakt tak wyrywa, tak o.